Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan. Zapraszam na kolejny tydzień z naszym programem, czyli z Motodziennikiem. Witam pięknie, mam nadzieję, że ten tydzień będzie bardzo ciekawy. Zaczynamy oczywiście od przejrzenia ogłoszeń.
Cztery propozycje mam dziś dla Państwa. Zaczniemy od auta najdroższego i najdziwniejszego. To Hyundai Equus, wypatrzony i podesłany przez pana Bogusława. To naprawdę kawał samochodu, ma ponad 5 metrów długości. Jest to koreański odpowiednik Mercedesa klasy S, Audi A8 czy Lexusa LS. Pod maską 5-litrowe V8 o mocy 430 koni, skrzynia automatyczna ośmiobiegowa. Do tego mnóstwo dodatków, podwójne szyby, pneumatyczne zawieszenie, regulowane fotele i to wszystkie. Auto jest zarejestrowane w Polsce, a pochodzi z koreańskiej ambasady w Paryżu. Zresztą aktualny sprzedający również jest dyplomatą. Equus jest z 2012 roku, ma 77 tysięcy przebiegu, wyceniony został na 72,5 tysiąca złotych i uważam, że to jest okazja. Mercedesa czy BMW w tej cenie owszem kupimy, ale z 4 razy większym przebiegiem albo po dzwonie, a tu historia ma być czysta i klarowna. Pan Marcin wypatrzył tę Megankę, to pierwsza generacja, 96 rok, obowiązkowy kolor i bardzo mały przebieg, 119 tysięcy kilometrów. Pod maską motor 1.6 benzyna, 90 koni. Cena to 9,5 tysiąca złotych. Coś nowszego? Bardzo proszę. Suzuki Swift z benzyną 1.5 100 koni. Trzydrzwiowe auto jest z 2007 roku, ma 126 tysięcy przebiegu i klimatyzację, bezkluczykowy dostęp i elektryczne szyby. Naprawdę przyjemnie się tym w dalszym ciągu jeździ, a cena to 16,5 tysiąca złotych. A na koniec Toyota Yaris w wersji usportowionej. Polo GTI czy Punto HGT słyszeliśmy, ale Yarisy TS nigdy nie cieszyły się popularnością, ani pierwsza, ani druga generacja. To auto jest z 2007 roku, ma 226 tysięcy przebiegu i wolnossący silnik 1.8 pod maską, 133 konie. Cena to 21 tysięcy złotych.
Kolejna porcja ciekawych motoryzacyjnych ogłoszeń już w przyszłym tygodniu. Przypomnę tylko, że jeżeli są Państwo naszymi patronami od minimum pół roku i chcieliby zobaczyć swoje ogłoszenie w naszym programie, to wystarczy je do nas podesłać, a my je pokażemy. Jeżeli patronami Państwo nie są, szybka ścieżka jest za pośrednictwem serwisu Patronite. Można się również do nas zgłosić, po prostu napisać maila, adres jest pod koniec każdego programu na planszy. Pierwsza część naszego programu sponsorowana jest przez firmę Corteco, firmę, która produkuje filtry, uszczelnienia, koła pasowe, różne elementy z zakresu tłumienia wibracji. A teraz przechodzimy do nowości i aktualności.
Dzisiejszy program można by nazwać Dniem Azjatyckim, bo sporo informacji i ciekawostek będzie z Japonii i Chin. A zaczniemy od Toyoty. Z dwóch powodów. Pierwszy brzmi fajnie i trochę nieoczekiwanie. Auta elektryczne to wyłącznie skrzynie automatyczne, a raczej ich brak, poza Porsche Taycan. Choć jeździłem kiedyś samoróbką Oplem Combo przerobionym na EV i tam była zwykła skrzynia manualna i to działało nieźle. Auta hybrydowe to najczęściej również skrzynie zwane w uproszczeniu automatycznymi, niezależnie od tego, czy ich konstrukcja to półautomat, jak w Peugeotach RXH, Czy dwusprzęgłówka jak w Hyundaiach czy Kiach, czy CVT, czy to z przekładnią planetarną jak w Toyocie Prius, czy z łańcuchem. Kiedyś, ze 20 lat temu, pierwsze hybrydy Hondy, Civiki były ze skrzyniami manualnymi, potem model CRZ, ale od tamtej pory, jeśli dobrze pamiętam, nic podobnego do naszej redakcji na testy nie trafiło. Ale prawdopodobnie trafi. Nieco ponad rok temu Toyota poinformowała o rozpoczęciu prac nad skrzynią manualną dla elektryków, a rozwiązanie to, teoretycznie bez sensu, jeśli chodzi o osiągi czy ekonomię, miało zapewnić lepsze odczucia, dać kierowcy lepszy kontakt z samochodem. Tyle wiedzieliśmy rok temu przy okazji wywęszonych przez dziennikarzy wniosków patentowych, a dziś mamy trochę więcej informacji. Okazuje się, że skrzynia manualna z faktycznie działającym, niewirtualnym sprzęgłem projektowana jest z myślą nie o autach elektrycznych, a hybrydowych. Będzie to przedziwna, nomen omen hybryda, gdyż auto będzie domyślnie jeździło w trybie automatycznym, a dopiero na życzenie będzie możliwa ręczna zmiana biegów. Wtedy jednak zarówno silnik spalinowy, jak i elektryczny będą pracować razem. Prawdopodobnie cały czas, zapewne oprócz chwil, gdy auto się zatrzyma, na przykład na światłach. Brzmi to wszystko na konstrukcję nieco skomplikowaną, ale Toyota ma o co walczyć, choć najczęściej patrzymy na japońską markę przez pryzmat Corolli, Rawki i ostatnio tych dziwactw z dopiskiem Cross, to chyba żadna inna marka na świecie nie robi tylu, co tu się oszukiwać, wspaniałych aut sportowych. Supra GR86, Yaris GR i Corolla z tym samym skrótem. W żadnym z tych aut nie ma hybrydy, w każdym jest dostępna, nawet w Suprze od zeszłego roku skrzynia manualna. A jeśli tego typu auta mają powstawać w przyszłości, to zapewne muszą być hybrydami. Druga ciekawostka z Japonii to przeprosiny. Swoją drogą, ilekroć któraś z azjatyckich marek coś nabroi i wyjdzie to na światło dzienne, to zawsze wychodzi szef i publicznie się kaja. Tym razem z powodu Toyoty Yaris dostępnej na rynkach azjatyckich pod różnymi nazwami i różnymi markami. Czasem jest to Daihatsu, czasem Perodua, w Malezji na przykład. Ale to Daihatsu zawiniło, przygotowując na potrzeby testów zderzeniowych specjalną wersję z dodatkowymi wzmocnieniami, które nie występowały ani nie miały występować w autach produkcyjnych. Sprawa wyszła na jaw, nowy szef Toyoty Koji Sato wziął to na klatę. Obiecał też, że to się nigdy nie powtórzy. Na kontynent azjatycki zaraz wrócimy, ale tak przy okazji, to czy pamiętają Państwo aferę Dieselgate? W pewnym sensie to właśnie jej zawdzięczamy przyspieszoną i bezrefleksyjną elektryfikację. Ale czy ktoś w tej sprawie usłyszał zarzuty? Owszem. A czy trafił do więzienia? Głównym oskarżonym i wydaje się sprawcą skandalu jest według prasy Rupert Stadler, były szef Audi. W ramach zawartej ugody 16 maja przyzna się on do winy i zgodzi na zapłacenie ponad 1 000 000 euro kary, a w zamian za to nie trafi do więzienia, tylko dostanie wyrok relatywnie niewielki od roku do 2 lat w zawieszeniu. Czy tak się stanie, przekonamy się w czerwcu, a kontynuując wątek azjatycki, zgodnie z przewidywaniami ten rok jest, wydaje się, przełomowy, jeśli chodzi o wejście chińskich marek na rynek europejski, choć z naszej polskiej perspektywy są to jedynie nieśmiałe zakusy, w dodatku niezbyt roztropne, do Maxusa rzecz jasna pije.
Ale na niektórych rynkach elektryczne MG sprzedają się naprawdę dobrze, a marka jest już zauważalna nawet w rankingach sprzedaży. Po zsumowaniu tego, co Europejczycy kupili w pierwszym kwartale tego roku, jeżeli chodzi o auta elektryczne, było to 430 tysięcy sztuk. Na miejscu pierwszym i drugim jest oczywiście Tesla Y i trójka, potem Volkswagen ID3 i ID4, potem Dacia Spring, w sumie też chińskie auto. Jednak na miejscu dziewiątym jest MG4. 12 700 egzemplarzy sprzedano na naszym kontynencie od początku stycznia do końca marca, a w samym marcu 7700 egzemplarzy, dzięki czemu było to czwarte najchętniej kupowane auto po Teslach i Volkswagenie. A będzie jeszcze ciekawiej. Jedną z dobrze rokujących chińskich marek jest NIO, obecna w Norwegii, ale też Holandii czy w Niemczech. To nie są tanie auta, wręcz przeciwnie, model ET7 kosztuje 70 tysięcy euro, ale dość nieoczekiwanie młoda marka rzuca rękawice największym graczom, głównie Volkswagenowi. Szef i założyciel NIO postawił sprawę jasno. Bierzemy na cel Volkswagena, chcemy mu odebrać klientów i przygotowujemy na rynek europejski elektryczne auto w cenie 30 tysięcy euro. Wojna cenowa więc już się rozpoczęła, nic tylko patrzeć, kto wyjdzie z niej zwycięsko. I jeszcze kilka ciekawostek na koniec. Koncern Jaguar Land Rover ogłosił wydzielenie czterech oddzielnych marek. Będzie Jaguar, Range Rover, Discovery i Defender. Czy nie będzie Land Rovera? Dopytano nawet o to dyrektora kreatywnego. Okazuje się, że będzie, ale tylko jako znaczek na suwach, jako symbol jakości. Dowcipnij się z pana, panie dyrektorze kreatywny. Range ma być luksusowy, Discovery rodzinny, Defender trwały i terenowy, a Jaguar też luksusowy. Wiem, że było, ale to nie ja wymyśliłem. Luksusowy inaczej, zapewne. I jeszcze dwa zdania o Peugeotie 2008 na koniec. Auto doczekało się modernizacji. Zmiany na zewnątrz są niewielkie. To co ważniejsze znajdziemy pod maską. Auto nadal będzie można kupić z dieslem 1.5 130 koni w połączeniu z automatem tylko. Silniki benzynowe to motorki 1.2 100 ze skrzynią manualną lub 130 również z automatem. Największa nowość to nowa hybryda, silnik 1.2 136 koni i skrzynia dwusprzęgłowa z silnikiem elektrycznym, dzięki czemu spalanie ma być niższe o 15%.
Czy faktycznie będzie i jak się tym będzie jeździło, przekonamy się najwcześniej w przyszłym roku, kiedy pierwsze egzemplarze trafią do salonów. A teraz sprawdzimy przed zakupem auto używane. Dwa lokowania produktów w tej części programu. Firma Prodig Tech, która produkuje mierniki lakieru, oraz firma AutoDNA, umożliwiająca sprawdzenie używanego samochodu po numerze VIN.
Nie lubię brukselki, disco polo, Pokemonów i os. I nie lubię oglądać dużych, luksusowych aut sprzed kilkunastu lat z dużymi silnikami. Czy to Lexus, czy Audi z 4.2 V8, czy jakaś BMW lub Mercedes. Samochody te mają najczęściej sporo tajemnic i poza nielicznymi wyjątkami, jak choćby małe przebiegi import Japonia, należy ich unikać, bo zawsze coś. Jak nie wycieki, to stuki, jak nie stuki, to szumy, albo skrzynia szarpie. A koszt doprowadzenia takiego auta do porządku często przekracza możliwości finansowe osoby zainteresowanej.
Tyle, że ta osoba jeszcze o tym nie wie. A ile to będzie dokładnie, to się dopiero okaże. Pomijając ten drobny fakt, to często fantastyczne auta marzeń, pożądane 15 lat temu jak i dziś, dające mnóstwo frajdy z jazdy. I właśnie takie auto dziś sprawdzimy. To Mercedes ML63 AMG z 2008 roku, pod maską V8 6,2 litra, 510 koni. Opis jest lakoniczny, wiemy, że to Stany, więc auto z historią i zaczniemy oczywiście od sprawdzenia VIN-u, który jest w ogłoszeniu. Korzystamy z baz AutoDNA i mamy kilka dobrych wiadomości. Przebieg jest udokumentowany i faktycznie jest to około 200 tysięcy kilometrów, a nie jak się czasem zdarza mil. W 2016 roku na aukcji w Stanach auto miało 147 tysięcy kilometrów i od tamtej pory, wygląda na to, było wykorzystywane bez większych przestojów. To plus. Są archiwalne zdjęcia, te same co teraz, ale sprzed roku to niekoniecznie dobry znak, bo cena jest przyzwoita, to 60 tysięcy złotych do negocjacji. A czy są zdjęcia ze Stanów? Na szczęście są. W opisie nie ma informacji o tym, by auto było uszkodzone przez wodę. Dobrze. A to, co widać na zdjęciach, nie jest straszne. Przód jest cały, lewy bok również. Z prawej mamy strzeloną kurtynę, poduszkę w fotelu i urwane koło. Być może oczekują Państwo słów typu masakra, złom i tak dalej. Ale to nie jest mocno rozbite auto, ani uszkodzenia blacharskie nie są krytyczne, ani mechaniczne, a wymiana poduszek i usunięcie crashdaty ze sterownika to najmniejszy problem. Oczywiście pod warunkiem, że auto trafiło w ręce fachowca, a nie przysłowiowego kowala. Więc jedziemy. Zaczynamy od sprawdzenia VIN-u, czy oby na pewno jest ten, co w ogłoszeniu i zgodnie z przewidywaniami jest to auto z sierpnia 2007 roku, a w dowodzie ma 2008 rok, bo dla Amerykanów sierpień to już kolejny rok modelowy. Pierwsze wrażenie? Auto od dawna stoi. Tarcze hamulcowe są zardzewiałe, pajęczyny są wszędzie. Blacharsko, jak widać na zdjęciach. Mocna trójka, ale bez plusa. Zderzak z tyłu uszkodzony, lampy do wymiany lub renowacji, przeglądu nie powinny przejść w tym stanie. Jest trochę rdzawych odprysków, w końcu to Mercedes. Ta kratka albo jest dorabiana, albo po naprawie, drugiej brak. I do tego sporo drobiazgów, lusterko w innym kolorze, jakieś listwy zniszczone, sprężyna gazowa klapy niedokręcona. Pomiary? Wzór z dachu to około 100 mikronów. Auto jest ocynkowane i poza prawą ćwiartką tył nie było naprawiane ani lakierowane. Poszycie błotnika było wymienione, jest podszpachlowany ślad po spawie na dole i na górze. Wnętrze? Całkiem, całkiem. Drewniane dekory są co prawda trochę popękane, auto jest też zakurzone, ale nie jest zniszczone. Komora silnika jest zapocenia z lewej strony, a po rozgrzaniu czuć było spalony olej, więc gdzieś kapie na wydech. Ale skąd dokładnie? Do ustalenia w warunkach warsztatowych. Rozrządu nie słychać, ale ten silnik nie pracuje ładnie. Ma za duże wibracje przy przełączeniu z P na D albo na R i potem w czasie jazdy czuć było lekkie szarpnięcie, prawdopodobnie poduszki silnika i skrzyni warto przejrzeć. Auto jeździ, choć lekko ściąga i lekko wibruje. Słowem podsumowania, to niestety nie jest auto do jeżdżenia od tak, od razu. Raczej projekt, któremu trzeba będzie poświęcić sporo czasu i jeszcze więcej pieniędzy.
Mercedesa MLA sprawdził Konrad Polkowski, współpracownik. Bardzo uprzejmie dziękuję. Przypomnę Państwu szybko, że kody rabatowe od firmy AutoDNA znajdą Państwo w opisie filmu, a kolejny odcinek znajdą Państwo już w środę. Pięknie dziękuję. Do zobaczenia.